Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się cheatowaniem gry The Escapists. A więc tak, po pierwsze wchodzimy w link podany w opisie. Wyświetla nam się okienko Download Cheat Engine. Naciskamy i czekamy, aż nam się pobierze. Ja już nie będę tego robił, ponieważ już mam pobranego. A więc tak, dajemy, otwieramy ten plik, dajemy tak, Next, akceptujemy regulamin, dajemy Next, wybieramy miejsce, gdzie ma być zainstalowany, dajemy Next, dajemy Next. Pyta nas się, czy chcemy mieć ikonkę na pulpicie, dajemy Next, odznaczamy akceptuję warunki, ponieważ nie chcemy, dajemy Next, instalację niestandardową i odznaczamy Green Film. Dajemy Next. Dajemy Install, ja już nie będę tego robił, ponieważ już zainstalowałem wcześniej i widzimy się za chwilę. Ok, następną rzeczą, którą musimy zrobić, to otwarcie naszej gry. Czekamy, aż nam się otworzy i dajemy. Teraz otwieramy Cheat Engine. Dajemy graj. Wybieramy save'a, możemy stworzyć też nowego. Ok, pierwszą rzeczą, jaką się zajmiemy, to jest zmiana punktów życia. Jak widać, na początku mamy czterdzieści jeden. Dajemy Escape i przechodzimy do Cheat Engine. Dajemy proces, Select the process to open i wybieramy The Escapists. Dajemy Open i jak widzimy, pojawia nam się takie pole. Patrzymy, mamy czterdzieści jeden punktów życia, przepisujemy tutaj. Dajemy First Scan. Jak widać, wychodzi nam bardzo dużo rekordów. Dlatego wracamy do gry i dajemy dalej. Idziemy się z kimś pobić. Może być on. Jak widać, mamy już trzydzieści siedem punktów. Przechodzimy do Cheat Engine i dajemy trzydzieści siedem i Next Scan. Zostały nam dwa. Przechodzimy jeszcze raz, żeby się upewnić. Dajemy dalej. Jak widać, zostały nam trzydzieści trzy punkty. Dajemy trzydzieści trzy i Next Scan. Został nam tylko jeden. Przenosimy go na dół. I zmieniamy jego wartość na na przykład czterdzieści. I dajemy OK. Po powrocie do gry widzimy, że mieliśmy czterdzieści. Niestety znowu mnie zaatakowali. Żebyście widzieli to dobrze, pokażę wam to jeszcze raz. Zmieniamy wartość na czterdzieści. Dajemy OK. I jak widać, mam czterdzieści. OK. Widzimy się za chwilę.
Ok, następną rzeczą, jaką zmienimy, będzie nasza siła. Dlatego wracamy do gry. Musimy najpierw uciec. Nie będę wam tego pokazywał. Kiedy już udało mi się uciec, wchodzimy w nasze statystyki. Patrzymy, ile mamy siły. Moja wynosi osiemdziesiąt jeden. Dajemy Escape i przechodzimy do Cheat Engine. I wybieramy pięćdziesiąt, osiemdziesiąt jeden. Dajemy New Scan i First Scan. Jak widzimy, znowu jest tego bardzo dużo, dlatego wracamy do gry i idziemy chwilę popakować. Nasze statystyki wynoszą już osiemdziesiąt dwa. Wracamy do gry i zmieniamy na osiemdziesiąt dwa i dajemy Next Scan. Jak widzimy, zostały nam trzy punkty i przenosimy je. Teraz tak, to zmieńmy nazwę na życie, a te trzy zostaną, yy, nazwane siła. Tutaj mi się jedno nie zmieniło. I teraz zaznaczamy te trzy i zmieniamy ich wartość na na przykład osiemdziesiąt pięć. Nie zmieniło mi się jeszcze jedno. Wracamy, patrzymy na profil i nasza siła wynosi osiemdziesiąt pięć. Ostatnią rzeczą, jaką się zajmiemy, nasza gotówka. Jak widzimy, mamy pięćset trzydzieści trzy. Przechodzimy do Cheat Engine i dajemy pięćset trzydzieści trzy. Dajemy New Scan, First Scan i znowu jest bardzo tego dużo. Dlatego dajmy komuś dolara. Tylko może nie w trybie atakowania. Dajemy daj dwa. W takim razie mamy sto, pięćset trzydzieści jeden. I jak widzimy, została nam tylko jedna wartość. Przenosimy ją, zmieniamy nazwę na gotówka i zmieniamy jej wartość na osiemset. Ok, przechodzimy do gry i jak widać mamy osiemset.
Jeśli chodzi o takie rzeczy jak nasze zmęczenie, poszukiwanie, czy wszystko inne, zmieniamy to w ten sam sposób. Specjalnie dla Was zmienimy jeszcze jedną rzecz, czyli czas. A więc tak, jest godzina jedenasta, dlatego przechodzimy do naszego Cheat Engine i wybieramy godzinę jedenastą. Dajemy Enter. New scan, first scan. Jak widać, jest tego bardzo dużo. Teraz czekamy chwilę. Jak będzie godzina dwunasta, to wrócę do Was. Ok, jak widać, jest już godzina dwunasta, dlatego znowu przechodzimy do Cheat Engine i dajemy dwanaście. I dajemy Next Scan. Mamy jeszcze tego trochę, dlatego znowu chwilę poczekamy. Jak widać, mamy już godzinę trzynastą, dlatego przechodzimy do Cheat Engine i znowu dajemy New Scan. Jak widać, została nam tylko jedna wartość. Przeciągamy ją i zmieniamy jej wartość na dziesięć. I jak widać, na czas też się zmienił. Niestety nie dotyczy to harmonogramu zajęć. Ale jednak zawsze warto mieć więcej czasu. To tyle na dzisiejszym odcinku. Widzimy się ponownie. Następnym razem pokażę Wam, jak dodawać inne elementy do gry.